Witajcie. Dziennik pokładowy. Praca na farmie w Danii, odcinek dwieście sześćdziesiąty drugi. Orka pod rzepak. Dzień kolejny. Magnumik całą noc czekał na mnie tu na polu. Nowe opony Alliance Agristar dwa. Dobrze, mam w tym roku nowe opony, bo jest mokro trochę. Tu zaczyna już mi brać. Jutro wymieniamy lemiesze. To jest ostatni dzień tych lemieszy. Trzeba wymienić. Poza tym igła. Żadnych przecieków. Wiecie, ile powiedział mi Niklas kosztował ten stół? dwa tysiące koron plus podatek. I jest specjalnie dedykowany do Magnuma. I musimy to uczcić. To jest Faxe Kondi. I raz w tygodniu chipsy, nie więcej. Bo ponoć są szkodliwe, ale czy to prawda? Ale coś trzeba jeść przecież, nie? To całe życie nie będziecie jeść chipsów i frytek? Życie się skończy i co wtedy? Rozumiem nie palić papierosów, czy tam e, nie chlać mocno, bo wtedy ponoć... Wiecie, dlaczego będę jadł dzisiaj chipsy? Bo do wygrania jest półtora miliona złotych. Tą końcówkę ma to Safe Lock, co dostałem od Marcina. Widział Henning. I tak mu się spodobała, że chce kupić tą końcówkę do tej elektrycznej Milwaukee. Ale nie wiem, czy to dobry pomysł, bo Milwaukee pcha i nie czujesz, ile ona pcha. I może być naprawdę duże tam ciśnienie. Ale nie wiem, czy to dobry pomysł. Dajcie znać, czy macie do Milwaukee założonych, założone te końcówki, czy nie rozsadza ich. Bo nie mamy kontroli nad ciśnieniem, a tutaj kontrolą jest ta dźwignia. I wtedy wiemy, co się dzieje. A tam może, może po prostu Cyk. Może po prostu pompuj, będziemy tam pompować, jak coś będzie uszkodzona kalamitka, w pewnym momencie pęknie wąż i możemy dostać w oko smarem. Ale dobra jest ta końcówka. Klik. Bardzo dobra końcówka to jest. Ja smaruję pług i lecimy w pole. To zanim wysmaruję, muszę wszystkie kalamitki wyczyścić. Jak nie wyczyścicie kalamitek, to taka głowica będzie do wywalenia zaraz. Kilka smarowań, piach pójdzie i do widzenia. I c'est la vie. Smarowanie zakończone, lecimy. Jak skończymy orki wszystkie, to dopiero będę mógł powiedzieć coś o tej końcówce. Bo na razie wiecie, zaczęliśmy dopiero orki. Pod rzepak, a gdzie jeszcze jesienne orki. Zimowe, także pod koniec sezonu powiem wam, co sądzę o tej końcówce. Na dzień dzisiejszy jest ok. Chodzi mi o to, ile ona wytrzyma, nie?
I teraz jak mam odwrócony pług do, na drugą stronę, to mogę smarować sobie te kalamitki, do których miałem ciężki dostęp, jak był na prawo odwrócony, czyli te trzy tutaj, ta tutaj, na kole, no i cały ten zestaw tych dwóch na każdy korpus, na całej długości pługa, na ośmiu korpusach. I wtedy wiecie, nie trzeba się kłaść. Ja to smaruję, lecę dalej. Pokażę wam, jak prawidłowo wymienić kartridż od smarownicy. Kartridż ze smarem. Odkręcamy, wyciągamy stary wkład, naciągamy ponownie, ściągamy zabezpieczenie górne z kartridża, wsuwamy drugie zabezpieczenie, łapiemy lekko gwint i puszczamy, żeby powietrze tutaj podczas wkręcania gwintu nam uciekło, bo jak tego nie zrobimy, to będzie nam się zapowietrzało. Już mamy smar. Gotowe. Bardzo ładnie dzisiaj idzie orka. Płynnie się ziemia obraca. Także w tym roku lepiej mi się orze niż w poprzednim. W poprzednim to była suchota, pamiętacie? Ścierały się lemiesze jak tarcze w szybie.
Dla, do, no, dla moich nowych widzów informacja, że ja nie mam tutaj G P S-u, nigdy nie miałem. Stało się to, co wam mówiłem. Ogromny kamień tak uderzył. Tutaj korpus się podnosił i opadał, uderzył w ten kamień. I ścięło mi dwie śruby od razu. Czyli tą i tą, co jest tu pod spodem. No i straciłem płozę całą nową. O, tutaj macie przypadek. Tego nie zauważyłem, bo też się stało przed chwilą. O. Widzicie? Śla-, ślady kamienia. Gdzie kamień potężny uderzył. W momencie, gdy korpus idzie do góry i z wielką siłą uderza na dół. O ten sam wielki kamień. Uderza tym elementem tu całym. Ścina od razu dwie śruby lub jedną, tak jak tutaj. Że tutaj uratuję, wstawię nową śrubę i mam uratowaną płozę, ale tam nie mam płozy. Musimy uratować tą płozę. No i ta modyfikacja, co Niklas założył. Mm, luźne śruby, będę musiał wszystkie posprawdzać. Słabo było dociągnięte. Ty, no nie mogę, na jednej śrubie się to trzyma. To nie mogli już tu na dwóch dać? Przecież tu jest miejsce. No to trzeba dać na dwóch śrubach. Kurczę, one wszystkie na jednej śrubie wiszą. Może tak, im, tak mu powiedzieli. Muszę się Niklasa spytać, czy tak powiedzieli mu w Lemkenie, że mają założyć na jeden. Wkładamy nową śrubę, nakrętkę i mamy płozę uratowaną. Czyli jakieś płoza z trzysta koron i nakładka ze sto pięćdziesiąt, z pięćset koron tutaj myślę, że jest w takim zestawie, czyli trzysta złotych na pewno, plus V A T. A może i więcej. Dla nowych widzów zróbcie sobie takie klucze, pospawajcie do pługa, siedemnastkę, dziewiętnastkę. Bardzo użyteczny temat. Jadę na nich już trzydzieści lat. Nie pamiętam ich historii, ale chyba sam sobie je wymyśliłem, ale nie chcę cukrować. Trudny temat, wiecie? A może gdzieś podpatrzyłem, ale mam je od zawsze tutaj.
No i ta ekstra płoza na jednej śrubie. No zobaczcie, żadnej nie zgubiłem. Czyli może Lemken kazał tak Niklasowi zrobić. Sprawdzimy. Pojadę bez jednej płozy, zostały mi ten poprzeczniak tylko. Ale zaraz zadzwonię do Jensa. Czy jadę na bazę wymieniać lemiesze przed puszków, bo już ścierają. Czy mi przywiezie na pole. I od razu płozę. Zobaczcie, jak tutaj śrubę już bierze. Także lecimy. Niklas przyjechał siewnikiem. trzy kilogramy rzepaku na hektar. Muszę uważać, żeby nie ściąć ogrodzenia, bo wtedy owieczki wylecą na pole. I tutaj idealne jest wario. Mogę bezstopniowo uciekać w lewo lub w prawo. A wario w pługu to podstawa dzisiaj, no ale jak nie ma, no to nie ma. A ja w moim Kvernelandzie też nie mam. Ale trzeba przyznać, że równo kładzie mi glebę. Dwie wiadomości, dobra i zła. Zła jest taka, że pada deszcz.
A dobra wiadomość to taka, że mam części zamienne dostarczone. I to nawet klucz kątowy pneumatyczny, który jest potrzebny, żeby tutaj wejść. Nowa płoza. To mi nie pasuje, że to jest na jednym otworze. No to powinno być jeszcze tu na, te, na tej śrubie. Powinny iść dwa przez, ale trzeba do tego specjalne śruby, ja ich nie mam. Ta jest za krótka. O, taka musi być. O. Idą przez dwa i wtedy nie ma momentu tu zerwania tego. Trzeba mieć do tego jeszcze specjalne śruby. Pierwszy raz widzę ten system. Dlatego będę musiał zamówić te śruby do tego. Nie wiem, czemu oni nie dali. Na razie muszę jechać tak, jak Niklas zamontował na jednej. Ale musi być dwa razy dłuższa śruba M dwanaście do tego. A także to jest error tutaj. Zgubił płozę za pięćset złotych. No takie rolnictwo jest przecież, nie? Ludzie gubią mnie takie rzeczy. Tu zacznie się nabierać ziemia, nabierać i to zerwie. Dobra, ja, ja oczyszczam te śruby i ściągam stare przedpłużki, lemiesze przedpłużków i montuję nowe.
Lewą stronę mam wymienioną, jeszcze tylko prawa. Dokładnie robimy to w ten sam sposób. Montaż nowych przedpłużków. Nowych lemieszy przedpłużków. Podkładeczki. Podkładeczki to są, wiecie dlaczego potrzebne? Raz, że są amortyza-, amortyzują drgania te od kamieni i one się mi wtedy tak nie poluzowują bardziej. No i lepiej się później też je odkręca. Voila. Teraz dokręcam je jeszcze moim super kluczem z dużym momentem. Tak wiecie, po prostu wiem przez lata, kiedy przeciągałem za mocno śruby, później nie mogłem ich odkręcić. Jak za lekko, luzowały mi się.
To jest wszystko zależne, czy jest sucha gleba, czy mokra. I ostatni. Teraz jeszcze jedna operacja. I teraz jeszcze ostatnia operacja, czyli opuszczamy przedpuszki, które na poprzednim film, filmie podnosiliśmy. Żeby tu był dystans większy. Teraz jest super. Idziemy na tą farmę, co byliśmy wczoraj, z powrotem na następne pole. Wy jak chcecie, możecie jechać ze mną, a możecie też nie jechać. To jest wasza decyzja. Ja nikogo nie namawiam, ale wszystkich zapraszam na orkę pod rzepak kolejną. Jesteśmy na miejscu. Ja idę zdemontować e, światła transportowe i odblokować hydraulikę. No tu na mnie czekajcie, zaraz wracam. Te światła transportowe to jest taka fajna rzecz, bo człowiek idzie się, wiecie, przewietrzyć. Zdrowe, do, dobre dla zdrowia.
Tu się wbijamy.